Jesteśmy rodzicami Hani i Asi, które urodziły się na przełomie 31 i 32 tygodnia ciąży. Byliśmy tym bardzo zaskoczeni, ponieważ wcześniej nic nie wskazywało na to, że poród się już zaczyna. Tydzień wcześniej byliśmy na badaniach, które wyszły bardzo dobrze, dlatego byliśmy spokojni, że ciąża rozwija się prawidłowo. No jednak sytuacja nas zaskoczyła, dziewczynki urodziły się wcześniej przez cesarskie cięcie, trafiły do inkubatorów obydwie i znalazły się na oddziale patologii noworodka. Ja natomiast zostałam na sali poporodowej, zastanawiając się, w jakim są stanie. No i drżąc o to, czy będą zdrowe, czy będą same oddychać, czy będą dobrze się rozwijać. No to bardzo trudne jest być samemu i nie mieć możliwości zobaczenia dziecka, wzięcia w ramiona, przytulenia. Mąż mi pomagał, ponieważ biegał między jedną salą a drugą, przenosząc wiadomości, które były na szczęście w miarę dobre, jak na ten etap ciąży.
Tyle co mogłem.
Pierwszym takim bardzo wzruszającym momentem było to, kiedy przy pomocy męża udało mi się tutaj dotrzeć. Drugim, kiedy samodzielnie, <laughs> bez pomocy męża mogłam przyjść do dziewczynek. A kolejny taki trudny moment to był moment, kiedy musiałam wyjść bez dziewczyn do domu. No, dziewczyny są tutaj pod świetną opieką, natomiast dla mamy jest to bardzo trudne i wzruszające. Cały dzień nasz teraz jest podporządkowany dzieciom. Tak naprawdę z rana dla nas jest ważne, żeby starszy syn znalazł się w żłobku, żeby przywieźć mleko dla dziewczynek. Później ja jestem w szpitalu i w zasadzie mój dzień tutaj polega na albo odciąganiu mleka dla dziewczyn, albo tutaj siedzenia przy inkubatorach, dowiadywania się od lekarzy na temat stanu ich zdrowia. No i też staram się, jak możemy, uczestniczyć w higienie dziewczynek na tyle, ile potrafimy.
Codziennie.
Tak, lekarze zalecają kangurowanie w przypadku Asi,
Teraz jest
która nie jest już w inkubatorze. No i oczywiście z radością uczestniczymy w tym <laughs> procesie. Na początku po cesarskim cięciu od razu zaczęła się walka o laktację. Najpierw ściągaliśmy mleko do strzykawek, później w coraz większe pojemniki, a teraz już z tym nie ma problemu, dziewczynki jedzą jeszcze.
Jeszcze jedzą mniej niż ja jestem w stanie im dać, ale zwiększane są dawki w miarę jak rosną. Mam nadzieję, że wystarczy mi mleka <laughs> dla nich w miarę jak będą rosnąć i coraz więcej go potrzebować. Natomiast jest to na pewno dużo cięższe niż w przypadku ciąży takiej naturalnie zakończonej, kiedy dziecko jest przy mamie, kiedy nie potrzeba całego sprzętu, laktatorów, pokojów laktacyjnych, tylko po prostu przychodzi naturalnie. Natomiast tutaj jest jednak potrzebne wsparcie laktacyjne. Na szczęście ono tutaj na oddziale patologii jest zapewnione. Mamy pokoje laktacyjne, mamy doradcę laktacyjnego na oddziale, więc jakoś udało się zapewnić mleko dla dziewczyn. Przede wszystkim dla mnie było ważne, żeby skoncentrować się na jakichś takich prostych zadaniach, typu na przykład ściągnięcie jakiejś ilości mleka dla dziewczyn, przybycie tutaj, wstanie z tego łóżka, dotarcie najpierw na wózku, później windą tutaj, później na własnych nogach, dotarcie do sali, a nie zastanawianie się, czyja to jest wina, dlaczego tak się stało, czy mogłam zrobić coś inaczej, bo takie myśli no nie sprzyjają tutaj dobrej atmosferze przy dzieciach, a dzieci potrzebują uśmiechniętej mamy, a nie płaczącej.